Oto ja, tylko że jestem na innym koncie. Yy, Zmieniłem sobie, bo z tamtym tym prawdziwym mam już tu przeszedłem całe, tylko no, żeby było fair, to ten no wiesz, o co chodzi. No, także o, o to będzie chodzić dzisiaj w tej grze. Będziemy Ninja Legend, będziemy mieli w opisie, jak ta gra się nazywa, bo ta gra jest po prostu spoko. Nie? I dobra, od razu kupimy sobie jakieś rzeczy. Co my tutaj mamy? Naście, teraz nasz pałka to chyba jest, nie wiem, czy to jest tam. O kurde, to jest lepsze rzeczy kupuję. To są nawet pasy. Ranga. Kurde, jest ten. Tylko że bo jeszcze. Wow! Doroż ma milion. Idziemy do shopa. Dobra, jestem. I kupujemy dalej. To. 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 Dobra, to teraz sobie kupię coraz lepszy ten. Teraz sell. sześćdziesiąt trzy. Hmm. Jestem rokiem. No, dobra. Sprzedajemy, mam sto tysięcy. Ciężko to się przychodzi. Jest. Cztery tysiące. Kupujemy dalej. No to chyba tyle. Tylko teraz swordy do końca. Walka to później, na później sobie zostawię. Już. Dobra, teraz ranga.
Sprzedaję to naj... O to w tej grze chodzi. Na przykład coś takiego robić. Sprzedaję dalej. Teraz kupię sobie tylko jeszcze troszkę nabiorę. O, idziemy. A jeszcze ostatnio, żeby miał dwa miliony. Okej, dobra, jest. Sobie kupić jakieś rzeczy. sto pięćdziesiąt złotych. Okej. Od nowa. Siup, siup, siup. Mega fajna gra. Fajnie się ktoś stworzył. Siup, siup. Jezu! Jezu, kto mnie tak zabił? Ja, ja kupowałem, żeby ten on tak... On szalał chyba ten gościu. Sprzedaję. Idziemy znowu do szopa, bo chyba ten tak mnie zabija. Nawet nie wiem, co jemu zrobiłem. Idziemy. Tutaj no i kupujemy dalej, bo on mnie zabił. No to nic ja tam kupuję. I teraz belta kupuję. Nie takiego pasa fioletowego. No się nie wiem, chyba to dał to takie tej gry, nie wiem. Kurde, os... Kurde, dwadzieścia tysięcy. Nie, no to on chyba tak mnie zabija. Zdecydowanie. Sprzedaję. Jezu, Jezu, oszalał gość. Wylądowałem i kupujemy dalej. To ostatni. Belt, tak. Ten pas i ten pas. Ranga to może później, na razie to to. Nie no, marnuje mi się H P.
Mil, bilion już mam. Nie wierzę. Dobra. Dałem sobie kupić następną rangę. Ranga sto pięćdziesiąt milionów. Jestem znowu nubem. Ale dalej robimy, no robimy, robimy, robimy plus cztery. A okej, to trzy miliony. sześć milionów. Przydaję to raz i idziemy znowu do shopu. Idziemy, idziemy, siedem milionów, akurat czwarty. Kurde, no co mi tu wyskakuje? Kupię coś, to nie chcę tego. No, czy masz lepsze rzeczy, potem nowe pasy. To kupię to. Kupię, kupię dalej. Kurde, nie wystarczy. Dobra, jak nie wystarczy, to proszę. osiem milionów. Teraz nam na bank wystarczy. Chodź. Lecimy dalej. Belt. Belt. Siup, siup. Siup. Siup, siup, siup. Jest. Mam dalej. Jestem najlepszy w sumie prawie. A tutaj coś. A wiem, wiem gdzie to było, chyba zapamiętałem, chociaż nie wiem, czy to pamiętam, gdzie to było. Ale gdzieś taka... O, no! Jezu, zabił mnie, no. Jezu, no. Biegłem sobie, nie? I on mnie zabije, on jest chory. Nie powiem jaki. Ja chcę tamtej góry, tylko nie wiem jak, bo, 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 ja, bo tylko sobie zapamiętałem i on mnie zabił. On tu jest? Chyba nie. Nie, nie, no on tu jest. Teraz spadam.
Eluwinka. Nie. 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 Dobra. Jest. Ile, ile ja za to dostaję, kurde, to ja sobie też pomacham. Wow. Jestem na... On, only the king of the hill came in here. Nie wiem, o co chodzi, co tam pisze. Ale wow, ile ja za to dostaję, ja cię kręcę. Ciekawe, czy mogę za coś za to kupić. Bo ja nie wiem. A ja sprzedaję. Dark skill? Co tu jest? Dobra, chodźmy zobaczyć. Co to na przykład może być. Nie, nie wiem, kupię, ale to nie mogę. Dobra, list skills. To już nie wiem. Muszę skill. Dobra, chodźmy tu sobie od razu, zobaczmy, co tutaj mam. Lub. A to już chyba wiem, co to jest. To... No, mam coś takiego. Jo, to mi daje invincible. Jo, ale to jest super, nie? Lubina. Jak taki odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, lecimy po pięćdziesiąt. Nie wiem, czy już mamy pięćdziesiąt, bo nie patrzę dużo sobie na ten kanał. Ale nieraz tam na niego patrzę, więc dziękuję za oglądanie. Cześć.